Cześć kochani, dzisiaj poobserwujemy chwileczkę, krótszą chwilę <laughs> krewetki Caridina denerle, tak zwany kardynałek, które się dość szybko mnożą właśnie w akwarium 250 litrów. I teraz możemy tak króciutko, szybko przeanalizować, dlaczego tak się dzieje. Jakichś większych zabiegów nie robię niż w innych akwariach, ale jednak ilość miejsca i biofilmu, przestrzeni sprawia, że te krewetki jakby nie mają jakby, nie wiem, zahamowań czy ograniczeń w ilości. Ja tu wpuściłem krewetek 10, znaczy nie, źle mówię, wpuściłem 20 czy coś takiego i na drugi dzień mi padło połowę i zostało około 10 krewetek. To trzeba by cofnąć się do tego filmiku, tam nagrywałem, jak mi padały. No i z tych, powiedzmy, niech będzie 10 krewetek, to już mam podrośniętych po 3 miesiącach, czy po 4, no maksymalnie po 4 miesiącach, dosyć sporą gromadkę tych krewetek. Myślę, że nie wiem, jak mówiłem ostatnio, że około 70, no to myślę, że jednak jest ich zdecydowanie więcej. Tym bardziej, że tam za skałą, za tą dużą skałą jest ich naprawdę bardzo dużo. One tu sobie wychodzą, żerują w świetle. Filmik nawet nie pokazuje połowy ich piękna jak na żywo, jak to wygląda, jak one po prostu zbierają tutaj ten biofilm, wyskubują jakieś małe niteczki, no takie kosiareczki, wiecie. Tych krewetek naprawdę już jest sporo. No nie wiem do końca, ile może ich być. Jak 70 liczyłem ostatnio, to nie wiem. 100? 150? Może 170, nie wiem. <laughs> Tutaj gdzieś maluszki były przed chwilą, tylko chyba się schowały, bym wam nagrał, tylko musiałbym zrobić zbliżenie. Tam taki podrostek malutki. O, tam jest krewetka. Poczekajcie, czekajcie, spróbuję zrobić swoim wzrokiem, swoim, a nie czyim innym. Zooma. I gdzie wy jesteście, maluszki? Nie przynieście mi wstydu. Okej. To nie ta skała, dlatego zooma. <laughs> Tego nie mogę, tego malucha namierzyć. O, widzicie? Jak uciekał? Gdzie ty tam uciekasz? On się wczoraj prawdopodobnie urodził. Jest taki mały, że go prawie nie widać. Wielkości małżoraczka.
A tutaj kardynałki pałaszują. Są też galaksje, wpuściłem tutaj około 20 galaksji. No chciałbym, żeby tu się przyjęły te galaksje. No wiecie, tam akwarium to już nie podmieniam półtora roku wody. No i zastanawiam się, czy ile to wytrzyma. <laughs> No dodaję tych specyfików wszędzie, więc NO3.0 mam, więc myślę, że jest bardzo dobrze. I o czym ja mówiłem? I o czym ja mówiłem? Tak, duże akwarium to stabilne parametry. Musicie o tym pamiętać. W 25 litrach nie rozmnożycie w bardzo dużych ilościach, na dłuższą przynajmniej metę krewetek. Choć ja miałem taki raz wysyp krewetek w boju, moje pierwsze takie jakby początki hodowli krewetek, ale to wynikało z tego, że robiłem podmiany ogromne, 5 litrów na te 25 litrów co tydzień. Wody to w sumie netto to było około 17 do 20 litrów, więc 1/4 co tydzień podmieniałem i ta woda była po prostu kryształ. Nie dawałem pokarmu, nie wiem. Wyczytałem, że kardynałki nie jedzą pokarmu. No nie wiem, co ja taki łatwowierny, ale po prostu przestałem <laughs> dawać pokarm. I okazało się, że one i tak sobie radzą. Tam był osad glonowy, tam były bakterie i bardzo fajnie sobie radziły. I to mi się później gdzieś tam z czasem też około 20 krewetek było. Później myślę, że około 200 i zaczęły zdychać, no wiecie, za małe akwarium. Tutaj nawet jakby było te 150 czy 200 krewetek, no to nie jest nie wiadomo jaka ilość krewetek na 250 litrów. To jak będzie dopiero 2000 krewetek, to zobaczymy szał, ale po to nagrywam właśnie, żeby to było takie stopniowane, tak? Widzicie, duże krewetki, mniejsze krewetki, żeby nie było, że to same duże ciągle przerzucam z jakiegoś akwarium, które mam po lewej stronie. A jakbym tu przerzucił, to nie wiem, to faktycznie z milion krewetek już bym miał. <laughs> Ale trzeba pamiętać, że jak jest już taka ilość krewetek, to właśnie warto dawać te probiotyki. Ostatnio nagrywałem filmik <laughs> o tych ludzkich probiotykach oczywiście, ale to są takie akwarystyczne dobre probiotyki. Bioenzymy też daję, o. Ostatnio mi się właśnie skończyła paczka bioenzymów. Muszę sobie po prostu zamówić na sklepie. Czyli to kolega mój zamówi, a ja zużyję. Widzicie, są starsze, mniejsze krewetki. I wiecie, jeżeli nawet bym policzył tutaj, że samiec jest, nie wiem, no ile możecie, myślicie, że jest samiec?
No dorosłych samic to niech będzie tam, nie wiem, z 20, nie? Młodych tam może z 30, 50. No i jak one dojrzeją, przejdą te wylinki i się zaczną rozmnażać, no to nie wiem, ile będę miał w grudniu za pół roku. To jestem ciekaw, o, zagadka. Ile można mieć krewetek w ciągu roku? Akwarium założone w styczniu. Ile w grudniu będę miał krewetek? Oczywiście nie więcej, nie? Bo tak dokładnie to nikt nie będzie wiedział, nie? Nawet ja nie będę wiedział tego. Ile krewetek Caridina Dennerle będę miał w grudniu? Jeżeli mam koło 150 powiedzmy teraz. A 4 miesiące temu było tu koło 10. No ja wiem, że trudno w to uwierzyć, ale ja widzę, jak to się po prostu szybko mnoży. I to jest też akwarium, które raczej nie podmieniam wody. Jedyna podmiana to jest 10 litrów, jak czyszczę gąbki. Gąbki są duże, więc tam z 5 do 7 litrów schodzi. Jeszcze troszkę zlewam wody i dolewam 10 tam z solami oczywiście, zawsze sole dodaję. I one sobie świetnie radzą. Ostatnio właśnie nagrywałem też filmik o tych witaminach. To mnie kolega uświadomił, choć ja byłem trochę, tak mi się wydawało, że to tak jest pomyłka, że w tym opakowaniu, co pokazuje te witaminy, to są witaminy do morskiego, okazało się. Co mnie bardzo dziwi, ponieważ witaminy i aminokwasy i minerały do morskiego zawierają i magnez, żelazo, różne rzeczy, troszkę nawet jakichś chyba metali ciężkich. No, patrzcie, jak krewetki mają to w nosie, mnożą się, w ogóle jakby nie zwracają na to uwagi. No i ja chciałem wam powiedzieć, że to nagrywam tutaj wam z przodu te krewetki. A nie wiem, czy tam popatrzycie w tył, w oddali. To, co z przodu nagrywam, to drugie tyle jest z tyłu. Kiedyś jak patrzyłem tam z tyłu za tą skałkę, którą teraz nagrywam, tą dużą, o, wycofam to. No, za tą dużą skałkę, to tam była cała ściana krewetek, więc z przodu to widzimy mniejszą ilość krewetek przeważnie. No niesamowite dla mnie to jest. I nie nagrywam tylko tego, żeby się chwalić, bo oczywiście chwalę się, No bo jest się czym chwalić, ale po prostu może Was to ciekawi. No to jest niesamowite, że z 10 krewetek po 3-4 miesiącach można mieć 150 krewetek. To ja nie wiem, miałem 9 samic, jeden samiec był? <laughs> No, nie umiem sobie tego wyobrazić, bo wiecie, to przeławiałem losowo, raczej nie patrzyłem jakoś szczególnie, po prostu złapałem i przerzuciłem, nie na próbę. A jak zaczęły zdychać, to sobie myślałem, o piernicze, już nie dorzucam, bo mi zaraz spadną, a szkoda mi krewetek. No, to były przerzucone, od razu Wam pokażę, żeby nie było. O, z tego akwarium. O, z tego akwarium. Tutaj właśnie są kardynały. Tu było ich zawsze więcej, tych kardynałków. Zdecydowanie więcej. Choć myślę, że może być ich więcej jeszcze, bo one też się teraz chowają w rance. No właśnie, tak z tymi krewetkami jest, nie ponagrywa za dużo. One się bardzo lubią chować. Tutaj Helenkę puściłem, bo tyle już miałem ślimaków, że nie mogłem na to patrzeć. O, tutaj. Za tym glonem też. Tam z tyłu są na kokosie, w kokosie, pod grzałką. Też tu jest niemało tych krewetek. Ale widzę, że to akwarium no już maksymalnie po wakacjach już będzie większa ilość. A raczej dając te różne specyfiki, probiotyki, środki na obniżenie NO3, PO4, będę jakość wody utrzymywał na wysokim poziomie. No i sam fakt, o, łapie mi jakieś smugi. Sam fakt dokarmiania bakteriami sprawia, że te krewetki się naprawdę bardzo fajnie, szybko mnożą i rosną szybko, bo to też jest ważne. O, to kolejne podrostki. A nie wiem. Będę chyba te krewetki musiał sprzedawać, bo ja już nie wiem, co ja będę z nimi robił. Jeść nie będę, bo jestem alergikiem. Jeszcze by mnie uczuliły. Zabiłaby mnie pasja po prostu. <laughs> Znaczy może nie, tak nie będę tragizował, ale wiecie. No. Widzicie, już gadam 12 minut do Was.
Ale to trudno się oderwać od tak pięknego widoku, jakim są krewetki Sulawesi. Ten mały dalej tu siedzi. No właśnie, takie są pipki z nich, z tych małych krewetek. Za dużo się nie poruszają. O, tutaj tylko białe łapki widać pod tymi skałami. No bardzo fajna sprawa z tymi skałami. Dobrze mi to się udało, wymyśliło. Nie zmieniałem parametrów, to jest też bardzo ważne. Szukajcie takich skał wulkanicznych, które nie zmieniają parametrów. Nie wiem, jakie tu jest pH, bardzo mnie to interesuje. Nawet myślałem ostatnio, żeby może jednak kupić sobie sondę, bo tamta się zrypała. Czy urządzenie się zrypało, a sonda dobra? Nie, sonda też jest zwalona. Dobra, nie będę Wam tu przynudzał. Krewetunie się mają bardzo dobrze w tym akwarium. Bardzo, to słowo dobrze to by było za mało. Bardzo dobrze. No i piszcie w komentarzach, ile obstawiacie, ile będę miał krewetek końcem tego roku w tym akwarium. Ile się może rozmnożyć maksymalnie. Ja tu ani jednej nie dorzucę z żadnego akwarium, bo no nie chcę, no widzicie, jak się to mnoży. No. Dobra, dzisiaj jest, co jest dzisiaj? Sobota, o, ale dzisiaj w pracy byłem, to pół weekendu tylko mam. Dzisiaj 18 czerwca, 19 czerwca, niedziela, kościółek itp. No to trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!